Cześć widzowie, jestem Feni i w dzisiejszym odcinku pokażę wam coś nietypowego, ponieważ jestem teraz na balkonie i jestem na grze Brookhaven. I tak, wejdźcie, zobaczcie sobie to. O kurde, no widzicie, co to jest. Tam jest Jenna i właśnie stoi. Ja bym do niej podszedł, ale ja się trochę boję. Ej, dobra, ona ucieka. Okej, nie, ja nie chcę na to zwracać uwagi, widzowie. Ja po prostu chcę normalnie sobie pograć tutaj w Brookhaven, w roleplaya, a tu patrzę, że tam Jenna mnie jakaś straszy. Ja nie wiem, czy to jest fejkowe konto, czy to jest prawdziwe konto. Tego jeszcze nie wiem, bo ta Jenna ciągle ode mnie ucieka. Ja chciałem po prostu zobaczyć sobie, odpaliłem nagrywanie, poszedłem sobie na dach. No i mam nadzieję, że ta Jenna do mnie nie przyjdzie, ani nic złego nie zrobi. Jestem teraz na ogrodzie. No i chciałem się tutaj po prostu roleplayować, trochę się pobawić, pograć sobie trochę normalnie w Robloxa. A tu mnie od razu jakieś Jenny straszą i w ogóle, więc pomyślałem, że odpalę nagrywanie, bo czemu nie? Chwila. Ej, mogę zamknąć w ogóle drzwi, ale tego nie będę robić. W ogóle tutaj jakieś więźniowie przychodzą, co jest? Co jest? Co jest? Ej, do domu mi się ktoś wbija, halo? Co to jest? Aha, dobra, ej, ktoś wbił mi do domu w ogóle. Ej, halo, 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 proszę stąd wyjść. To jest policja jakaś, ej, dobra, nie, ja stąd uciekam. Czy oni chcą... Aha, co się dzieje? I co się dzieje u mnie w domu? Ej, chwila, czy tam jest Jenna? Nie, tam nie ma Jenny chyba. Ej, Jenna ode mnie uciekła. I to jest bardzo dziwne, że Jenna uciekła. Ej, chwila, tam jest Jenna, biegnie? Ej, pójdźmy to sprawdzić, widzowie. Pójdźmy to sprawdzić, co się dzieje. Ej, dobra, coś się tutaj nietypowego dzieje. Ej, tej Jenny nie ma tutaj. Ej, czy ona jest tam na dole? Nie, nie ma tej Jenny. Gdzie ona się podziała? Gdzie się ta Jenna podziała w ogóle? Dobra, ja pójdę sobie po prostu na balkon, nie będę zwracał na to uwagi, co się dzieje tutaj. Po prostu to chyba normalka jest, że wbija ci każdy do domu. Proszę stąd wyjść. O, no, dobra. Och, mam nadzieję, że tu nikogo nie będzie, żadnej Jenny czy coś. Dobra, ja pójdę sobie do pokoju tutaj. A, pójdę spać, bo czemu nie? Ej, dobra, ja idę spać, widzowie. Ja już śpię, widzowie. Ej, słyszeliście to? Czy to był dzwonek? Aha. Chwila, widzowie. Ja słyszałem dzwonek do drzwi. Ej, widzowie. Cii. Widzicie to? Widzicie to? Tam jest Jenna! Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Ej, gdzie ona? Ej, dobra, ona się ukrywa, no chyba mnie nie... No ucieka! Ej, nie, dobra, ej, widzowie, ja się zaczynam bać. Ej, co to jest? No gram to sobie w grę dla ośmiolatków, a tu mnie jakaś Jenna straszy. Ej, widzowie.
Chwila, wejdźmy sobie tutaj do okna. Ej, dobra, i chyba tutaj nie ma. Nie. Okej. Ej, to było dziwne, no gram sobie w grę dla ośmiolatków, no nie powiedzcie, że Brookhaven to nie jest, nie no dobra, grają w to też normalnie, czyli <laughs> nie no, starsi, ale po prostu większość osób to chyba tutaj są ośmiolatki jakieś i wyobraźcie sobie, gdyby takiego <laughs> ośmiolatka postraszyli. Ej, w ogóle tu się ktoś jakiś wybudował, jakiś gościu. Ale dobra, to jest nieważne. Ej, dobra, nie, ej, to było trochę straszne, dobra. Nie, ja idę sobie się położyć znowu. Mam nadzieję, że tu żadna Jenna nie przyjdzie, bo... Nie, ej, to widzowie... Powiem tyle, to jest... To nie tak, że to jest straszne. Bo to jest dziwne, że Jenna jakaś przychodzi, ale nie wiem, czy to jest fejkowa. Ej, a jeśli to jest prawdziwa, ale nie no, ja mam skin chłopaka, więc chyba nie powinno być źle. Chyba nie powinno być źle. Ej, dobra, chyba nie, chyba jest git. Czekaj, czy ona tu jest gdzieś może? Nie, chyba. Chyba nie ma Jenny już nigdzie? Ej, halo, gdzie ta Jenna jest? A może w ogrodzie u mnie siedzi? Co to w ogóle jest? Jakieś... Aha, jakieś gamepasy, dobra, to ja tego nie chcę kupować. Ej, dobra, wejdźmy sobie na ogród, widzowie. Ej, tu możecie zrobić sobie... Ej! Ej, to jest spoko. To jest spoko, a co? Aha, dobra. Chwila, bo tu mogę wycelować sobie. Ej, to jest spoko ten grill w ogóle, widzowie. W ogrodzie. To jest fajne. A tu mamy jakąś szopkę, widzowie, w ogóle. O, kosiarka w ogóle tu jest. Okej, okej. Dobra, ciekawe, widzowie. Co jest? Ej, widzowie, co to jest? Kill? Jenna tu jest! Ej, co jest? Nie, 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 nie. Widzowie, czy ona nas goni? Przy drzwiach jest, dobra, zbugowała się gdzieś. Nie, wchodzi do mnie, widzowie. Ej, dobra, teraz się obstrałem, widzowie. Dobra, obstrałem się. Dobra, ona... Dobra, uciekłem, dobra. Chwila, mogę jej ukraść auto, mogę jej ukraść auto, dobra. Kradniemy jej auto. Dobra, ukradłem jej auto. Nie, ja tam, widzowie, nie wracam. Ja tam, widzowie, nie wracam. Sorry, o, <laughs> gościa potrąciłem. <laughs> Ej, dobra, widzowie, nie. Nie, ja tam nie wracam. <clears throat> Nie ma opcji, widzowie. Nie ma opcji, widzowie. Co to za furgonetka jest? Kill. Oh my god. Nie, dobra, widzowie, teraz się obsrałem, naprawdę. Jakbyście byli na moim miejscu, jest, widzowie, tak późno. Jest teraz, gdzie teraz nagrywam o 3:00 w nocy, widzowie. I, ej, chwila, czy tam coś stoi? Widzowie, dobra, chwila, podjedźmy tutaj do mojego domu, bo ja chcę odzyskać mój dom. Nie, tu nie, dobra, tu chyba... Dobra, wejdźmy do tego domu, ale się trochę boję, dobra. Ej, schowajmy ten wóz, może tutaj gdzieś. Ej, dobra, widzowie, schowajmy ten wóz tutaj, o. Aha, on zniknął, dobra, to nieważne, to lepiej. Aha, bo tu ktoś chałupę wybudował. No nie, akurat teraz i mnie zamknął. Ajajaj. Ajajaj, ajajaj. Ktoś mnie zamknął w domu swoim. Dobra, ej, możemy stąd wyjść? Ej, widzowie, teraz my stąd nie wyjdziemy. Ej, co jest? No. Nie, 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 nie.
Nie. Nie, proszę, wypuść mnie, policjanci zapłacę ci. Halo, nie. Nie, bo tam mi dom kradną chyba, coś robią z domem. Dobra, szybki parkour, dobra, wyszliśmy. Nie, ej, właśnie ta Jenna może mnie okraść. Nie, no szybko, czy ja nie mogę szybciej biec? No szybciej. O, mogę, przecież ja mam pod shiftem speeda, dobra. Chodźmy do domu, czy coś ucierpiało, dobra. Nie! Co jest? A! Chwila, widzowie. Nie, nie! Nie, co nas uśmieszki już wysyła? A! Nie, dobra, widzowie, widzowie, widzowie. A, nie, nie, nie. O, nie, nie chcę tego robić teraz, no. Ja wiem, że, ja wiem, dobra, jestem obstańcem, się boję Jenny, ale nie, no, ale widzieliście to, ona była tam. Ona tam była. Chwila, widzę, a może tak popatrzmy. O! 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 Czy ona tam gdzieś stoi? W tym domu? Jest tam na dole, widzicie to, widzowie? Przez szybę widzieliśmy. Ej, czy ona tam stoi gdzieś? Ej, dobra, ona chyba przy drzwiach gdzieś jest? Nie. Ona na ogród poszła? I teraz mam rozkminę, widzowie, bo teraz ja nie wiem, gdzie ona jest. Jest na ogrodzie, widzowie! Dobra, ona nie widzi nas, bo no jesteśmy na tym, na górze. Ale, ej, co ona robi? Czy ona chce doskoczyć do nas? Ej, co jest? Wyciągałam. Nie, siekierę wyciągła. Co się dzieje? Ej, ona próbuje do mnie doskoczyć. Co to za dzwonek był? A chyba to nie u mnie. Ale, nie, dobra, widzowie, co ja robię? Przecież to ona tu jest. Ej, dobra, ej, weź mi ją może. Nie, nie! Uff, zamknąłem drzwi, dobra. A, szybko, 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 szybko. Ej, widzowie, nie, no ja się obsrałem kolejny raz. Co to jest za... Dzwonią! Jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj. Dobra. Czy ona poszła? Dobra, ona tu jest, ona tu jest, ona nas nie widzi. Czy ona wyjdzie na... Nie, nie, nie! Nie, szybko! Nie! Dobra, ona się sobie... Dobra, zwiesiła się, szybko, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, widzowie, tutaj szybko, na górę lecimy, na górę, ona nie wie. Do pokoju się takiego schowajmy, tutaj. Dobra, ej, tutaj, dobra, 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 dobra. Tu się schowajmy, tutaj się schowajmy, dobra. Dobra, ej, ja muszę usiąść, sorry, widzowie, ja muszę usiąść na kibelku, bo ja nie wytrzymam zaraz. Co się dzieje, widzowie, w tym odcinku? Co się dzieje? Odpaliłem nagrywanie, myślałem, że to będzie jakiś, nie wiem, krótki shorts przynajmniej, że ludzie, nie wiem, się przebierają za Jenny, chociaż to jest chyba prawdziwa jakaś, albo jej koleżanka. Nie wiem, nie wiem, widzowie, nie wiem. Po prostu nie wiem, co mam o tym powiedzieć. No, to jest straszne. Ej, dobra, ona sobie... Jest teraz noc, widzowie, teraz jeszcze gorzej. Teraz jeszcze... Trzecie, coś słyszę. Wymachiwanie jakieś słyszę, widzowie. Ej, dobra, ej. A może pójdźmy do Jenny z różami. O!
Proszę, Jenna, chodź, chodź, chodź tutaj. Gdzie ty jesteś, Jenna? Chodź, mam dla ciebie kwiaty. Ja jestem tutaj pokojowy. Gdzie Jenna jest? Ej, dobra, chyba... Okej, ona tam stoi, dobra. Chwila, wyjmijmy i... Proszę, Jenna, proszę! Proszę, proszę. Jenna? Ej, dobra, ona nie! Ona chce mnie zabić jednak! A! A! Dobra, proszę, uciekmy. Dobra, uciekamy, uciekamy. Panie policjancie, szybko, zabieraj mi stąd! Jedź stąd, policja, jedź! A, dobra, dobra, kradnę ci samochód. Dobra, elo, nie mogę odpalić. Nie, szybko! Nie! Dobra. Dawaj, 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 nie! Ej, ona policjanta bije teraz. Ej, dobra, proszę, uratuj mnie! Nie, nie odjeżdżaj! Byku! Byku, byku, byku. <laughs> Ona tam policję bije teraz. Dobra, nie, pomóż mi. Aha, dobra, jedź stąd, jedź do Bekon, jedź stąd! Jedź jak najdalej, tak, dobrze. A, za wolny jesteś, dobra, nie uciekniemy im. Dobra, ej. Okej, Bekon, dobra, ej, dobra, on jedzie. Okej, dobra, zabieram je stąd. Dobra, dzięki, Bekon, dzięki, dobra. Ale jednak się wróciłem, co było błędem i zostałem w domu. Coś takiego. Nie! To jest druga Jenna, to są siostry! Mówiłem wam, widzowie, mówiłem, że coś tutaj nie jest halo. Że to coś tu jest nie halo, widzowie. Ostro nie halo. Mówiłem. Patrzcie. Patrzcie to. Ej, dobra, ona się uspokoiła, ale... Macie kaskę, macie kaskę, proszę. Zostawcie mnie. Zostawcie mnie! Zostawcie mnie! Nie! Ona zabija siostrę! Co się dzieje? Proszę, zostawcie mnie. Zostawcie, macie balonika, proszę, dla was. Proszę. Tutaj, tutaj, dobra. Nie, no zostawcie mnie. Ale patrzcie, widzowie, jak... Ej, dobra, uspokoili się jakoś. Nic nawet nie piszą na czacie. Ej, mają latarkę. Zobaczcie te nogi. Zobaczcie te nogi, widzowie. To jest przerażające! Nie! Nie! A! Goni mnie, dobra. Nie, dobra. Ej, dobra, widzę, bo szybko do domu, szybko do domu. Zakluczyłem, szybko tutaj klikać. Dobra, mam, nie wejdziesz i co teraz? I co teraz? Nie wejdziesz. Co na go, co? Go co? Ej, dobra, widzowie, ale ona teraz nie wejdzie, chyba że dworem. Ale dobra, zamykamy. Nie no, dworem nie wejdzie chyba. Dobra, nie zamykam, dworem raczej nie wejdzie. Kill? O kurde, widzowie, o kurde. Ojeny, ojeny, widzowie. Nie, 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 co ja robię? Dobra, nie, ja idę spać, widzowie, to jest za mocne. Nie, ja nie wiem, widzę. Piszcie mi rady, jak sobie poradzić z Jenną, jakby wiem, że to... Nie wiem, czy ona mnie zbanuje, tak szczerze, ale mogę mieć takie obawy. Ej, widzowie, dobra. Nie, ona tu próbuje skoczyć. Ona tu próbuje skoczyć, widzowie. Ej, nie. To jest przesada, widzę, co się teraz dzieje. To jest po prostu istna przesada. Ale dobra. Wyjdźmy. Ej, dobra, znikła nagle. Ej, ona jakby się jakby wyparowała nagle. Ej. Czy ona wyparowała?
Co? Co? Widzieliście to, widzowie? Oni do mojego domu we dwójkę weszli. Halo, halo, wypadł z mojego domu. Gdzie wy jesteście? Nie! Zostaw mnie! Zostawcie mnie! Nie, no dwie Jenny jeszcze! A! <laughs> Widzowie, co się dzieje? Dwie Jenny mnie gonią. Dwie Jenny mnie gonią, widzowie, ratunku! Ratunku! Nie, no co jest? Ej, please. Czekajcie, widzowie. Coś napisać, ale one mnie gonią, please. Dobra, wejdźmy do domu szybko. Dobra. Teraz napiszmy. No, please. Jenna. Please, no. Nie no, widzowie. Ojeny, widzowie, ojeny. Nie, to jest za dużo. Jest, napisał. Nie, dobra, dobra, nie. <clears throat> Nie ma wchodzenia, nie ma wchodzenia, Jenna, nie ma. Nie ma, zrozumiałaś to? Zrozum to, że ja cię nienawidzę. Jesteś najgorszą postacią. Nienawidzę cię, Jenna. Zrozum to, proszę. Zrozum to. Ojej. Nie. Nie. Ja pierdzielę, widzowie. No nie dzwonią do mnie. Widzowie, tu miałem otwartą szybę. Zamknij ją. Szybko, jak się zamyka? Nie, to nie mogę zamknąć szyby. Halo, szybko, tam są Jenny na dworze. Nie, nie, widzowie. <laughs> Nie, no. <laughs> Dobra, nie, widzowie, nie, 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 nie. Nie wiem, co robić, widzowie, nie wiem, co robić. Nagle dwie Jenny, patrzcie, widzowie, nagle się dwie Jenny pojawiły. Znikąd, znikąd się dwie Jenny pojawiły. Jakim cudem? Jak? Jest jakaś jej koleżanka, czy co? Nie! <laughs> Nie, no widzowie, co ja mam zrobić? Nie ucieknę jej, no. Ona będzie torturować całą grę. Ej, nie, no jak chcę sobie normalnie pograć w Brookhaven i nie mogę, no czemu tu są? Nie, no szybko tutaj otwieraj drzwi, dobra, uff. <laughs> Nie, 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 nie. Proszę, kwiaty dla was, dla was, dla was kwiaty, dla was kwiaty, nie. Proszę, dla was, dla was. Nie, co jest? Ej. Aha, ej, ona mnie porywa, widzowie. Ej. Nie. Nie mogę wyjść. Halo? No klikam spację. Słyszycie? No klikam spację, nie mogę wyjść. Nie. Dobra, to jest mój koniec, widzowie. Mój koniec.
Widzowie, teraz jedyne wyjście to jest, żebyście zostawili łapeczkę w górę. To może mnie Jenna uratuje. Subskrypcje, lecimy po 10 tysięcy subów lecimy, widzowie, ale... No, nie, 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 ona mnie gdzieś zaprowadza, nie, one mnie ukradły, widzowie. Ona tam, widzicie tam, ona jakiegoś gościa się chciała zaatakować, ale nie. Dobra, mamy szansę jeszcze, widzowie, mamy szansę, ale... Powiem tyle, widzowie, wbijajcie łapkę, łapki, 100 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek, mi się wydaje. Z jakiejś teorii, może strasznej historii, może coś o Jennie. Ale pamiętajcie, żeby wbić na live'a 7 lutego, bo będzie się działo. Będziemy szukać Jenny, ale takiej, która mnie zbanuje, bo tam ja jakoś nie chcę banować, ale i tak się obstrałem, widzowie, jak nie wiem, dobra. Czekajcie, napiszę. <laughs> Nice joke, kurde. Co ja się... Nie, ja teraz już nie wierzę w to, że to jest prawdziwa. Chociaż... A jak ona napisze, że mnie zbanuje, to ja... Ej, to się przestraszę. Jak ona napisze, że mnie zbanuje, to się przestraszę, widzowie. Ale chyba nie. Ej, gdzie ja... Co jest? Czy to jest jej jakiś sekretny dom? Czy ona będzie mnie tutaj przytrzymywać? Co jest? Observation room. Proszę, zostawcie mnie, Jenny. Proszę mnie zostaw, Jenna. Proszę, proszę, proszę. Halo. Co napiszę? Jestem uwięziony, widzowie, teraz. Teraz jestem istnie uwięziony. Ona coś próbuje napisać, ale nie może, bo jej hashtaguje. Ej, czy ona ma jakiś... Co to jest? Ej, co to jest? Nie! Nie. Nie, ona mi coś strzykła. Ona mi coś strzykła, poczułem to. Ała! Ała! Au, to bolało. Ej, a tam jest siekierą goni, no. Ej, zostawcie mnie, Jenny. No nie, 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 nie. Widzowie, ja się załamę. Tutaj se usiądę. A. Nie, widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, żeby mnie pocieszyć. 100 łapeczek musicie. Napiszcie w komentarzu. Banned your account. Nie, to była prawdziwa Jenna jednak. A ja sobie z niej żartuję. Nie. Widzowie. Koniec już mnie. Koniec. To była prawdziwa Jenna, ja sobie żartuję. <laughs> Widzowie, płakać mi się chce. Nie no, ma siekiery, ja stąd nie mogę się ruszyć tak BTW. Wiecie, że to był jakiś sklejone krzesło, ja to się to nie mogę ruszyć? 3. Się dzieje. Nie! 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 Au! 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 Nie, widzowie, kończymy odcinek. Pa! Do kolejnego odcinka. Narka.